No siemanko, ja jestem TeRniz i witam cię w kolejnym odcinku newsów. Na sam start przywal w łapkę w górę, no a teraz lecimy z tematem. Znany raper Szpaku został wczoraj skazany i usłyszał wyrok za pobicie. Wczoraj, czyli 23 maja, zakończył się proces Szpaka oskarżonego o pobicie Damiana G. Do całej sytuacji miało dojść w roku 2020. Damian G. rzekomo wtedy podpalił samochód kolegi Szpaka za to, że go wyśmiewali, oraz jego siostrę, która wzięła udział w programie Love Island. Jak pisze portal Codzienna Gazeta Muzyczna, właścicielem spalonego samochodu był Młodzin MRG, czyli raper należący również do wytwórni Szpaka, czyli Gugu. Podpalacz został uniewinniony, a Szpaku w ramach zemsty miał uderzyć Damiana G. butelką w głowę. Drugi zarzut przeciwko Szpakowi to wtargnięcie na posesję Nicoletty M. z maczetami oraz pałkami baseballowymi. Raper wraz z kumplami miał się wtedy dopuścić zniszczenia samochodu marki Audi. I teraz przechodzimy do dnia wczorajszego, czyli 23 maja, Szpaku wraz z kolegami zostali skazani. Raper został uznany za winnego udziału w zbiegowisku, naruszenia miru domowego i spowodowania naruszenia ciała. Otrzymał karę 600 stawek dziennych, a wartość jednej z nich ustalono na 50 zł, co łącznie daje karę w wysokości 30 tysięcy złotych. Koledzy Szpaka dostali łagodniejsze wyroki. Oskarżeni zostali zobowiązani do zapłaty nawiązek na rzecz poszkodowanych w wysokości 2,5 tysiąca złotych, natomiast Szpaku, który uzyskał większą karę, musi zapłacić 10 tysięcy złotych Damianowi G. oraz po 5 tysięcy dla Nicoletty M. oraz Joanny Ż. A to nie koniec, ponieważ oskarżeni dostali 5-letni zakaz zbliżania się do wyżej wymienionych osób na odległość mniejszą niż 100 metrów. Wyrok nie jest prawomocny. O tej sytuacji Szpaku również nawinął w jednej ze swoich piosenek.
Palą się fury moich braci na mieście. Na szczęście sprawca był za głupi na zemstę.
Co sądzicie o całej sytuacji? Napiszcie w komentarzu swoją opinię. Teraz luźniejszy temat, ponieważ porozmawiamy o nowych produktach youtuberów, m.in. nowy dzik oraz nowe batony ekipy. Już niedługo do sklepów w sieci Żabka trafi dzik cherry, czyli o smaku wiśniowym. Zdjęcie ma taką jakość, a nie inną, ponieważ nie jest to niestety screen, a zwykłe zdjęcie monitora, na którym był wyświetlony planogram, po prostu co ma być jak ułożone na danej półce. No i właśnie jak widzimy, jest tam ten nowy dzik. Kiedy będzie dostępny? No ludzie tutaj spekulują, że możliwe, że od środy, aczkolwiek nie jest to w żaden sposób potwierdzone, więc po prostu musimy czekać, aż oficjalnie wejdą do Żabki. No i ja oczywiście go kupię oraz testuję albo na filmie, albo na shorcie. Batony ekipy, czyli kolejna nowość od youtuberów. Wyglądają one w ten sposób, zdjęcie zostało zrobione prawdopodobnie w Biedronce. Jako ciekawostkę dodam, nawet rodzice Friza napisali do niego z zapytaniem, czy to są jego batony, czy już jakieś podróby, ponieważ są dostępne w Biedronce. Friz dopisał, nikt się nie spodziewał naszych nowych batonów tak szybko w sklepach, nawet my. Jak się pojawią w sklepach, no to oczywiście również je kupię i przetestuję na YouTubie. A ty na który produkt bardziej czekasz? Na dzika czy na batony ekipy? Napisz w komentarzu. Wczoraj internet obiegła informacja, że Nitro ma niby pójść do więzienia, a to ze względu na jego tweeta. Czytam.
Gdzie mam się zgłosić, bo wolę iść siedzieć na 2 dni niż bulić 1400 zł. Wpis dotyczy mandatu, którego dostał 18 sierpnia 2 lata temu. Nitro przekroczył wtedy prędkość w Szwajcarii o 16 km na godzinę, więc ma do wyboru albo zapłacić mandat 1400 zł lub pójść siedzieć na 2 dni. Co Nitro wybrał? Otóż nie. Nie więzienie, jak napisał w tym twicie. Kilka godzin temu dopisał. Dobra, a tak już na poważnie, bo widzę, że każdy ma swój pomysł na to, jak się dopierdolić. Już zapłaciłem. Wydarzyła się lipa 2 dni temu i tyle. Czasami tak jest. No więc ode mnie to tyle, dzięki wielkie za oglądanie, strzelajcie łapy w górę oraz subskrybujcie kanał tam na dole. Widzimy się w kolejnych newsach, do następnego, cześć!